Witam Państwa. Moim gościem jest dzisiaj pani doktor Iwona Skoneczna, Narodowy Instytut Onkologii, Państwowy Instytut Badawczy i Szpital Grochowski. Witam panią doktor bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Pani doktor, w ramach Medycznej Racji Stanu rozmawiamy o długu zdrowotnym w onkologii. My widzimy, że ten dług dramatycznie się powiększa, ale chciałam panią zapytać o sytuację pacjentów z rakiem pęcherza. Zacznijmy może od tego, jak duży jest to problem kliniczny, wyzwanie dla lekarzy, jak wielu mamy takich pacjentów w Polsce.
Ciągle zbyt wielu, czyli należymy do krajów, gdzie mamy wysoką częstość występowania raka pęcherza moczowego i niefortunnie również mamy wysoką śmiertelność z powodu tego nowotworu, szczególnie na tle na przykład państw, z którymi często się porównujemy, czyli państw europejskich. Czyli w dwa tysiące siedemnastym roku było to około ośmiu tysięcy zachorowań i około czterech tysięcy zgonów. Obawiam się niestety, że te liczby są wyższe w tej chwili.
Czy to wynika z ograniczeń pandemicznych, z tego, że z faktu, że pacjenci nie zgłaszają się na badania diagnostyczne?
Niewątpliwie taki wysoki odsetek śmiertelności oznacza, że mamy problem w znajdywaniu wczesnej choroby, czyli niewątpliwie świadczy to o tym, że duża część pacjentów ma chorobę inwazyjną i zaawansowaną i na pewno tutaj można by wiele zmienić. Jest to typowy nowotwór, który zależy od stylu życia, czyli poprzez redukcję palenia i zawodowej ekspozycji na różne chemikalia tu moglibyśmy zadziałać pierwotną taką profilaktyką, ale też wiele do życzenia pozostawia ścieżka, albo właściwie długość tej ścieżki, jaką pokonuje pacjent do momentu rozpoznania, czyli rzeczywiście ten, to dostanie się do urologa, wykonanie pierwszego zabiegu, żeby rozpoznać, pobrać próbki, potem zdiagnozować tę chorobę. Rzeczywiście to wszystko trwa dla wielu pacjentów zbyt długo.
Pani doktor, jakie mamy możliwości i opcje terapeutyczne dla tych pacjentów? No pewnie szczególnie dla tych, którzy w bardzo późnej fazie, te, fazie tej choroby zgłaszają się do lekarza.
No, niefortunnie właśnie w przypadku, jeżeli dopuścimy do tego, żeby nowotwór rozwinął się do postaci inwazyjnej, to nawet jeżeli ta postać inwazyjna jest, nazwijmy to, miejscowo ograniczona, to takiego, taki pacjent dostaje propozycję dużego zabiegu operacyjnego, usunięcia pęcherza moczowego z okolicznymi narządami. To już jest też wyzwanie dla pacjentów, ale też niefortunnie taki inwazyjny nowotwór ma tendencję do wrastania do naczyń krwionośnych, a jednocześnie przez, w tym mechanizmie potrafi dawać przerzuty odległe. Czyli też niestety w przypadku tej choroby inwazyjnej często musimy się liczyć z tym, że choroba staje się systemową.
W jakim stopniu immunoterapia jest takim panaceum czy skutecznym leczeniem dla pacjentów z rakiem pęcherza?
Więc można powiedzieć, że w dalszym ciągu to, co stosujemy głównie w Polsce na dzisiaj, to jest chemioterapia w przypadku choroby systemowej. I wiemy, że to już nie jest to, co byśmy tylko chcieli, czyli w wielu sytuacjach, jeśli pacjenci są w dobrej formie, zaczynamy od takiego leczenia chemioterapią, ale też mamy dowody na to, że immunoterapia sprawdza się u tych pacjentów. Czyli od wielu lat wiemy, że w sytuacji, kiedy dochodzi do nawrotu po leczeniu chemioterapią, możemy zastosować immunoterapię, ale też od, można powiedzieć, stosunkowo niedawna, powiedzmy, że od dwóch lat, wiemy o tym, że lepiej jest nawet nie czekać, aż dojdzie do takiego nawrotu choroby po chemioterapii, tylko jakby umocnić efekt tego leczenia chemioterapią przez podanie wczesne immunoterapii.
Pani doktor, czy avelumab to jest właśnie lek immunoterapeutyk, który jest podawany pacjentom we wczesnej fazie, czy dla innej grupy pacjentów?
Tak, jest to właśnie ten lek, który miałem na myśli, czyli w grupie leków immunoterapii, tak zwanych inhibitorów punktów kontrolnych, gdzie mamy tych przedstawicieli kilka. Można powiedzieć, avelumab wyróżnia się taką korzystną cechą, że po pierwsze w przypadku właśnie leczenia już takiego nawrotu po chemioterapii też dawał dosyć długie przeżycia u tych pacjentów. Jest dosyć mało toksyczny jak na immunoterapię, czyli ma dosyć korzystny profil tolerancji, a także właśnie zbadane u takich pacjentów, którzy dostają chemioterapię i mają jej dobry efekt, czyli przynajmniej dochodzi do zatrzymania choroby albo częściowej regresji. W krótkim czasie podany taki właśnie jako leczenie podtrzymujące avelumab daje wyraźne zyski w całkowitym przeżyciu. Są to zyski powyżej siedmiu miesięcy poprawy całkowitych przeżyć. Takie wyniki, których dawno nie obserwowaliśmy w przypadku nowotworów pęcherza moczowego.
Pani doktor, ale czy mamy jakąś opcję terapeutyczną dla pacjentów, u których no, immunoterapia nie zadziałała, bo takie osoby tak też się zdarzają?
No, jeżeli immunoterapia, czyli jeżeli mamy pacjenta, który dostał chemioterapię jakimś tutaj cudem, można powiedzieć też w ramach badań klinicznych, bo na dzisiaj immunoterapia w przypadku nowotworów układu moczowego nie jest rutynowo refundowana, jeszcze być może pacjent otrzymał na indywidualną zgodę taki lek, to pojawiają się kolejne leki, czyli mamy teraz już leki, które czekają na rejestrację europejską, tak zwane koniugaty lekowe, czyli typu enfortumab vedotin, który już ma rejestrację amerykańską, a teraz spodziewamy się lada dzień rejestracji europejskiej, czyli generalnie na szczęście tutaj dla tych pacjentów z nowotworami pęcherza moczowego, z przerzutami, pojawiają się możliwości leczenia i wydłużania przeżycia i uzyskiwania dobrych odpowiedzi na leczenie.
Pani doktor, i podsumowując, jakie byłyby Pani rekomendacje, jeśli chodzi o kompleksowe podejście do pacjenta z rakiem pęcherza? Jakie kroki powinny być podejmowane?
Czyli w dalszym ciągu po pierwsze powinniśmy pracować nad pierwotną profilaktyką, czyli jednak uświadamiać, że te zabójcze nowotwory są skutkiem ponad połowie przypadków palenia tytoniu i tej zawodowej ekspozycji. Druga rzecz, powinniśmy doprowadzić do tego, by ścieżka pacjenta, który ma krwiomocz, była na tyle krótka, żeby znajdywać te nowotwory w stadium nieinwazyjnym, a jeśli już znajdujemy je w przypadku choroby inwazyjnej, to często powinna być też szybka decyzja o radykalnym zabiegu operacyjnym, być może dodaniu chemioterapii, a jeżeli mamy sytuację choroby przerzutowej, czyli wszystkim pacjentom, którzy kwalifikują się do chemioterapii na dzisiaj, jako pierwsze leczenie rekomendujemy chemioterapię, ale od razu monitorujemy tych pacjentów bardzo uważnie, żeby potwierdzić, jaką mają odpowiedź na tą cztery miesiące mniej więcej, czy cztery cykle nawet chemioterapii. I wtedy, jeżeli mamy udokumentowane to, że ta chemioterapia przynajmniej zatrzymała chorobę, ważne jest, żeby tych pacjentów kierować do tych ośrodków, które mają dostęp do wczesnej immunoterapii podtrzymującej avelumabem. Natomiast w przypadku, kiedy ta chemioterapia nie działa tak dobrze, jakbyśmy chcieli, chcielibyśmy też mieć dostęp do leczenia immunoterapią dla pacjentów też w tej grupie, bo też ponad trzydzieści procent pacjentów uzyskuje często wieloletnie odpowiedzi na leczenie, kontrolę choroby przy dobrej tolerancji. Takich też pacjentów widzimy, którzy mieli na przykład okazję uczestniczyć w badaniach klinicznych, że naprawdę ta immunoterapia jest doskonałym rozwiązaniem dla znacznej części pacjentów, których przedtem nie potrafiliśmy trzymać w tak dobrej formie przez tak długi czas.
Pani doktor, bardzo dziękuję za to spotkanie i bardzo dziękuję za te informacje.
Dziękuję bardzo i właśnie mamy nadzieję, że te leki staną się dostępne podopiecznym.
Będą dostępne. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.